W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Tak zaczynamy przed każdym spotkaniem z Bogiem czy przed modlitwą. Bóg Ojciec nie pochodzi od nikogo. Syn Boży został zrodzony przez Ojca, a nie stworzony. Duch Święty pochodzi od Ojca i Syna. Pismo Święte naucza, że jest jeden Bóg i Ojciec, który jest ponad wszystkim. Jezus Chrystus jest pierworodnym Synem Bożym, podległym Ojcu. Duch Święty jest przejawem działania Boga, Jego emanacją, stwórczą mocą i siłą, którą potrafił oddziaływać na ludzi. Mówimy o tajemnicy, bo w głowie nam się nie mieści, że On jest trzema i jednym zarazem. W Ewangelii bardzo wyraźnie zostaje powiedziane, że Słowo to jest ktoś, a nie coś, jak w Starym Testamencie. To też Słowo uważamy za imię własne drugiej osoby Trójcy. Na początku było Słowo. Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Przez nie wszystko się stało, co się stało. Dzięki Nowemu Testamentowi zrozumieliśmy też na nowy sposób, kim jest Duch, który mówił przez proroków. Mimo to ani apostołowie, ani ich uczniowie nie mówili jeszcze o Trójcy. Trójca Święta jest wzorem doskonałej miłości. Święty Augustyn powie: Trójcę widzisz, jeśli widzisz miłość. Ostatecznie bowiem tylko przez miłość można poznać Boga. Trójca doskonała, niepodzielna i nieodmienna w chwale, wieczności i królowaniu. W Trójcy nie ma nic stworzonego, nic służebnego, nic dodanego, czego by przedtem nie było, a dopiero później przybyło. Tak więc nigdy nie brakowało Ojcu Syna, ani Synowi Ducha, ale zawsze ta sama Trójca nieodwracalna i nieodmienna. Bóg mnie zbawia. Jezus mnie oświeca. Duch Święty jest moim życiem. Dlatego niczego się nie obawiam.